Oto mój nowy Icon. Haha. Zobaczcie. Tym razem wersja z szybą. Zamontowałem do niego szybę i wygląda tak. Oczywiście sprzętu pod dostatkiem, jak widzicie. A ja chciałem wam opowiedzieć trochę właśnie o tym kasku, bo dzisiaj w nim jeżdżę i w sumie go wam nie pokazywałem wcześniej.
No tak, no Obojętnie.
Lewy jest na górze. A, no.
A to kamera jest nawet.
No dobrze, niech nas kamerują, tak ładnie wyglądamy. Ole, jebnął.
I prosto na górę.
Prosto cały czas.
<laughs>
A, zakady, no. Jeszcze nigdy to nie byłam.
No jak nie, z nami była z kamerą.
A, no jo, na live. O, podjadę pod lustro, uwaga.
<laughs> Musisz się napatrzeć, czy ładnie wyglądasz.
Polansuję się. O, Martuś, zajebiście.
Pan podpuszcza. Ma też coś żółte i mówi tak, jaki samochód? Ej, no gadam. Dobrze, że nie widać, na co patrzę.
Łoho. No u mnie widać, cholera, teraz.
Aha, ty się nie możesz za lachonami oglądać.
Teraz wytrzesz będzie z daleka. <laughs>
Ty, pa, ale jakie foty tu byśmy sobie jebnęli, kurwa, przy komendzie, zajebiste, ty.
No tak. Ale ten... Bartek mówi, że w tych no, okularach żółtych widzisz 3D, to teraz jak będzie lachony szły, to będzie wszystkie widział chyba bez majtek.
Ta da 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 da. Poka? O. Ha. O tu tu tu. <laughs> Cześć widzowie, cześć youtuberzy. Widzieliście unboxing nowego kasku. Tym razem chciałem wam go pokazać tak trochę inaczej. Już jest gotowy. Wszystko jest zamontowane. Trochę w nim już pojeździłem. W sumie zrobiłem w nim ze 100 km nawet. <laughs> Wersja miała być bez szyby, ale jest dzisiaj z szybą. Jeszcze chciałem go spróbować w tej wersji, jak będzie się jeździć. Powiem wam, że całkiem zacny. Teraz zobaczcie, problem trochę był z tym montażem tej całej elektroniki, bo kask jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze wykończony. I to naprawdę powiem wam, że bardzo się zdziwiłem, bo Aerox też jest fajnie wykończony, ale ten kask jest wykończony po prostu przekozacko. Zobaczcie sobie do środka i jakbym miał wam coś tutaj pokazać, to przede wszystkim tu wszystko jest tak bardzo ładnie spasowane, plastikowe wkładki oraz ta wyściółka, która jest tak mega fajnie, bardzo dobrze uszyta. Podwójne szwy. O, coś mi się włączyło. <laughs> Podwójne szwy. I co mnie zaciekawiło, to podczas montażu kamery, którą mam zamontowaną w taki sposób, zobaczcie, po prostu przyklejony tu uchwyt, To podczas montażu tej kamery musiałem tutaj wyciągnąć ten środek i tutaj w środku jeszcze jest taka plastikowa wklejka, jakby tutaj na tej wyściółce, nie? I to musiałem wyciągnąć, żeby przykleić tą kamerę. No i bardzo się zdziwiłem, bo w Airohu to jest po prostu wciśnięty materiał, taka pianka EPS-owa, troszeczkę inna. A tutaj jest jeszcze plastyk na to i wszystko to, co jest wpięte tu, co jest w tym kasku, to jest super, bo jest wklejone. To nie jest tak, że to jest tylko powkładane do środka, tak jak w większości kasków, tylko jest wklejone na taśmę dwustronną i generalnie po wyrwaniu to tak średnio tam trzeba było pokombinować, żeby to przykleić z powrotem, ale po prostu jakość wykonania tego kasku wyściółki jest bajeczne. Dopiero zrobiliśmy parę kilometrów tam, nie wiem, trochę, ale jechałem i 200 na godzinę w nim i powiem wam, że jest całkiem cicho, co się troszeczkę zdziwiłem, bo Airoh jest też bardzo cichym kaskiem, ale ten w niczym mu nie ustępuje, tak mi się wydaje, bynajmniej na razie. Jeszcze muszę w nim pojeździć, żeby wam więcej o nim opowiedzieć, ale chciałem wam pokazać taki walk-around tego kasku do tego. Zobaczcie. Mój nowy Icon Battlescar 2. Mam nadzieję, że wam się podoba, bo generalnie chciałem mieć taki stylowy kask i ten właśnie jest taki stylowy. W środku, a ta szyba to jest druga w zestawie, normalnie jest biała i ta jeszcze jest w zestawie za darmo, się za to nie dopłaca. Po otwarciu jeszcze mam tą blendę, z którą już widzieliście, jeździłem. A nie, nie widzieliście. Jeździłem z samą blendą jeszcze, ale o tym opowiem wam, jak jeszcze pojeździmy trochę, to wam opowiem o tym kasku. A dzisiaj tak naprawdę wyruszyliśmy z domu, bo już nie jeździłem z 2 tygodnie i musiałem się ruszyć, żeby przedmuchać trochę akrapa. Strasznie mi tego brakowało, musiałem trochę naładować się energią. Brakowało mi tej adrenaliny i tego wszystkiego, co przy jeździe na jednym kole oczywiście występuje. I teraz się naładowałem, więc pozdrawiam Was ciepło i zapraszam na mój kanał. Fajnie, że jesteście ze mną. Martuś nagrywa. Cześć Martuś.
Siema, siema.
<laughs>
Będzie widać w trakcie nagrywania, bo się w szybce odbija.
No, o tak, jest, tam jest Martuś.
Taka przejrzysta jest. Tak.
Uhu, cześć Martuś.
<laughs>
Trzymajcie się cieplutko. Dziękuję za lajki jeszcze raz. Piona, cześć.
U, tu, tu. <laughs>
<laughs>